2 grudnia 2012 napisał do mnie pan Piotr Sobota z Rzeszowa. Witam pani Danuto, słucham właśnie w internecie pani audycji i zupełnie nie mogę uwierzyć. Przecież ja byłem pewien, że w naszym kochanym kraju o Lwowie dawno zapomniano, ale po kolei. Tylko gdzie tu zacząć, jak serce się raduje, kiedy pani słucha? Myślę sobie, że jako lwowiak, nie z urodzenia, jestem dość młodym człowiekiem. Niedawno tak to powiedział pan profesor Nicieja. Skoro tacy młodzi ludzie interesują się Lwowem, to Lwów nie zginie. Choć tak młody to może już nie jestem, bo pędzę ku 40. We Lwowie bywam dość często, choć za rzadko. Bardzo chciałbym tam zamieszkać. Lwów to najpiękniejsza kobieta na świecie. Boże mój, w tym momencie muszę zrobić przerwę w czytaniu tego listu, bo jeszcze nikt tak o Lwowie pięknie nie napisał jak Piotr Sobota. Lwów to dla pana Piotra Soboty najpiękniejsza kobieta na świecie. I dalej, szczycę się też tym, że na żywo w radiu zadebiutowałem właśnie we Lwowie. Czasem zdarza mi się coś do Lwowa podesłać, a czasem z Lwowa coś wyorzę. Ukochałem radio, jednak na razie poza Lwowem szans nie mam, żeby jakoś się w nim spełniać. Poza tym fotografuję, piszę wiersze i wzdycham do Lwowa. Mam parę pomysłów, jakich na razie nie wyjawię. Jeśli uzna pani mój list za interesujący, to i wielkim zaszczytem będzie, jeśli pani coś do mnie napisze. Kochany, kochany panie Piotrze, też jak wy mnie znacie, moi drodzy, to ja żem nie tylko odpisałam, bo ja przeci kocham takich niezwykłych ludzi, takich wariatunciów lwowskich. No i co ja będę mówić? Za chwilę ten niezwykły młody człowiek w specjalnej, tylko dla was korespondencji ze Lwowa. Posłuchajcie.
Witam wiernych słuchaczy katowickiej Lwowskiej Fali. Będę mógł dzisiaj zagościć w Państwa domach po raz pierwszy. Po raz pierwszy w kultowej audycji, więc proszę o wyrozumiałość. Zabiorę dziś Państwa do Lwowa. Od 16 do 18 listopada uczestniczyłem we Lwowie w niecodziennym projekcie Nocny Lwów. Ale o tym wydarzeniu opowie Marta Iwanyszyn, zastępca naczelnika Wydziału Promocji Miasta Lwowa.
Акцію «Ніч у Львові» організовуємо втретє. Акція відбувається у Львові двічі на рік.
Akcję Nocny Lwów organizujemy dwa razy do roku, w lipcu i w listopadzie.
Відбувається в липні місяці, в листопаді.
Teraz jest taki jesienny wariant naszej akcji, w którym jest mniej przedstawień plenerowych, a więcej zwiedzania wnętrz.
Власне, зараз ми бачимо такий більш осінній варіант нашої акції, коли є менше вуличних акцій, натомість більше задіяні в нас музеї.
Odbywa się blisko 100 wydarzeń w różnych miejscach miasta. Pierwszego dnia wstęp na wszystkie wydarzenia był bezpłatny.
Порівнюємо театр, наприклад, в музеях, різноманітні акції.
Po raz pierwszy udostępniliśmy wejście do podziemi ratusza.
Зараз у нас відбувається близько сотні заходів різними установами.
Była też możliwość zwiedzenia gabinetu mera Lwowa i zrobienia sobie zdjęcia w jego fotelu.
Є дуже багато акцій, відбуваються в тих чи інших установах.
Później uczestnicy tej akcji będą dostawać te zdjęcia pocztą na pamiątkę.
Акція триває в липні місяці нашу акцію відвідали 6 тисяч людей.
W lipcu w tym wydarzeniu wzięło udział 6 tysięcy ludzi.
Це були і туристи, і мешканці міста Львова у сезон.
Byli to turyści i mieszkańcy Lwowa.
Зараз ми очікуємо набагато більшу кількість людей, це десь вже до 10 тисяч, але попри те вже тільки за один день це було 3300 людей.
Teraz oczekujemy na większą liczbę uczestników, do 10 tysięcy osób. Tylko w piątek było ich 3300.
Przyjechałem do Lwiego Grodu za późno, więc pierwsza noc upłynęła mi pod znakiem pokonywania we mgle granicy. Zdążyłem jedynie na teatralizowaną wycieczkę szlakiem lwowskich legend. Start przy Baszcie Prochowej, meta w nie byle jakim towarzystwie lwowskich lwów ratuszowych. Opłacało się. Przy kościele Bernardynów, zaraz przy studni, uczestników wycieczki przywitał nasz rodak, Jan z Dukli. Ubrany w biały habit mnich, oparł się towarzyszącemu całemu spektaklowi szatanowi. Na naszych Bernardynach można polegać.
Я вас, панове, хочу зазнайомити з одним монахом, який був покровителем нашого міста, який дуже йому прислугувався, святий Ян з Дуклі. Але я вас хочу ще познайомити ще не з святим, а звичайною людиною. Монах Ян. Ідемте до нього.
Przy okazji dowiedziałem się, że w archiwum, które mieści się w dawnym bernardyńskim klasztorze, znajduje się dokument wystawiony przez samego Vlada Drakulę. Tak, tego wampira. To on wydał przywilej dla Siedmiogrodu na handel ze Lwowem właśnie. Drugi dzień, po mało przespanej nocy, zaczął się od rozczarowania. Zaspałem, zaspałem na audycję Lwowskiej Fali. Sen jednak był ważną częścią późniejszej nocy. Bo czego ja nie widziałem? Po raz pierwszy byłem w podziemiach otwartego zaledwie w grudniu zeszłego roku kościoła jezuitów. Potem wdrapałem się na ratuszową wieżę. Niech państwo sobie wyobrażą. Noc, mgła, wiatr i cały nasz kochany Lwów. Z góry. Ta, z góry. I to w nocy. Mgła zjadła prawie całą wieżę telewizyjną. Zjadła też całkowicie Teatr Wielki i katedrę Świętego Jura. Błyszczała za to czerwonym blaskiem podświetlenia baszta Korniakta i obok niej zielono-niebieski kościół Dominikanów. No a potem do podziemi ratusza. Tak, można było tam wejść.
Ну що я зроблю?
А я мушу за тобою бігати.
Пане бургомістр, що я зроблю?
Ні мій вік, ні моя посада не може мені дозволити бігати за вами.
Що?
Miejscowi powiedzieli mi, że dopóki w ratuszu zapadały niesprawiedliwe wyroki i więziono w tych podziemiach ludzi, po ratuszu krążyła zjawa w formie czarnej trumny. Nie wierzą państwo? Nic prostszego. Wsiadajcie w autobus i do Lwowa. Pora żegnać się już z nocnym Lwowem. W trzeci dzień tylko podziemia w kościele Dominikanów. Romańskie kamienne futryny, długie korytarze o kolebkowym sklepieniu. Świeżo otwarte i czynne tylko od wielkiej okazji. Ukraińcy twierdzą, że na miejscu obecnego kościoła mieścił się kiedyś pałac Lwa Halickiego. Księcia czy króla, nie będę teraz na ten temat dywagował.
Podobno są badania, ale jeszcze nie ujawnione. Ale skoro to noc duchów, legend i czarów, więc nie warto podejmować polemiki. Miasto marzeń trzeba natomiast odwiedzać. Koniecznie, drodzy słuchacze. Na koniec dziękuję za cierpliwość, jaką mnie Państwo obdarzyli. Do usłyszenia. A głos oddam teraz Polakowi z Lwowa, którego podczas nocnego zwiedzania miasta poznałem. Władysław Petryk.
Przedwojenny Lwów, który każdy pamięta, zawsze polski Lwów, zresztą semper fidelis, zawsze wierny, ten prawdziwy nasz Lwów, jak my nazywamy, w tych tradycjach, które są teraz odradzane na tych terenach, szczególnie powiedzmy ten nocny Lwów, no sobie zaczynamy odbierać, przypamiętywać ten nasz Lwów.